Cześć widzowie, w dzisiejszym filmie, w dzisiejszym filmie wyskakujemy bardzo szybko, bo naszym challenge'em jest uzyskać itemy tylko z przyjemnej Piazzy. I z nami jest oczywiście Flip, cześć.
Cześć.
Jest także Hubcio, cześć.
Nie. Nie ma go.
Nie ma Hubcia, e, więc widzowie, zobaczymy, jak nam ten odcinek wyjdzie, bo przyjemna Piazza jest dosyć małą miejscówką, e, nawet bardzo bym powiedział, ale mm, była pierwsza, więc może tu być bardzo dużo ludzi, chociaż ja nie widziałem ani jednej lotni.
Ale czekaj, chwilę, moment. Bo są jeszcze jakieś drzewa, jakieś sady.
No.
Czy to też się zalicza?
No pewnie tak. Jak to jest, jak to jest jakby przypisane do, do przyjemnej Piazzy, no to na pewno się zalicza.
Sady?
Pistolecik widzowie i czepiaczek.
W ogóle to jest piazza. Czy, o, dobra. Mamy.
Okej. Okay. Leci w końcu ktoś. A nie, to ptak.
Dobra, to ja wygląda.
A nie, ludź też. No dawaj go, Niko! NiXoN!
Wylądował.
No, ale nie za długo był na ziemi. Znaczy, dalej jest mimo wszystko, ale już na podłodze leży. O, pompa! Biorę pompę. O!
Nie, do, nie dokończyłem go?
Biorę. Nie, bo on takich i tak nie ma ten żadnej broni, więc... Znaczy na pewno jest tutaj jego kolega, bo nawet mam kroki teraz. Ale no jego kolega też nie może mieć jakiejś
Tak.
broni fajnych.
O, mamy jego chyba kolegę. Okej.
Brawo!
Okay. Gdzie kolejnego?
Ja też.
Siemano. Jeszcze tu bieg kolejny.
Leży.
Dobra.
Jest! Jest, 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 mam go, mam go, mam go. Lecę, lecę, lecę za nim. No kurczę, nie blokuj mnie. Poszedł, uciekł.
No.
Ale ma snajpa, snajpa, snajpa chyba.
Ale nie. No.
No co jest?
Nie, siedzi.
On jest idealny w uciekaniu. No, brawo. Oh. Widzowie, całą miejscówkę przebiegliśmy, aby mieć chociaż tego jednego chłopa. Opłacało się, na pewno.
No, tak. I trzy osoby to
No dobra, ty mi tam przeszkadzasz. Kurczę, wbiegasz mi w pole, ja nie mam jak biec.
A ty, mi się wydawało, że jakąś Nie widziałem.
No bo... Kurczę, prze... Aaaa. No bo widziałeś kogoś innego, tylko że go rozwaliłeś już wcześniej.
Um, chociaż nie, bo to teraz tą małpę załatwiliśmy, tak? To jest.
No tak, a wcześniej był bambiczek.
No, no to tutaj jeszcze wiem, ale ja widziałem, jak wcześniej jak ktoś wbiega do budynku obok tego bambiczka.
No to to była ta małpa.
Właśnie tak to była ta małpa i to, to była małpa?
Tak.
Nie wiem. Taki zielony skin był, tak mi się na pewno był.
No to nie wiem.
Nie, nie, nie mogę zidentyfikować, to co za skin był.
<laughs> Zidentyfikować.
Tak przykro.
Okej, widzowie, szukamy dalej. Ja tu szukam skrzyneczek bardzo dużo, bo wiemy, że ze skrzyneczek czasami... Aha. No ale nie wiem dlaczego kasa się wyświetla tak samo, jakby była skrzyneczka, no. A ja no takich za dobrych itemków to no nie mam. Bo kurczę, połowę czasu na tej miejscówce to spędziliśmy na kurczę bieganiu za jednym chłopem, ale to mniejsza. Ło! Jezu, jaki fart.
Kurde, nudzę się tu trochę teraz.
No, bo no nikogo nie... Ja spadłem z grindu i dostałem H P? Co? Co to miało być?
Dostałeś czy zabrało ci?
No zabrało mi, no.
Aha.
Co jest?
A co, co ty zrobiłeś jeszcze raz?
No spadłem z tych lampeczek, które, no, na których da się jeździć i...
Aha. Ja w ogóle patrzyłem, nigdzie na razie nie widziałem tu żadnej fotki. W ogóle tutaj.
No ja też. Ananasku!
Prowadzę gościa. Dzień dobry. Ojejku, jak pięknie.
Okej. Okay. Poczekajcie, widzowie, ja zaraz przyjdę. Kurczę, widzowie, gość przyszedł.
Oj, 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 musimy lecieć. Chociaż, no nie, ale musimy raczej.
But why? Ty no dużą potkę mi wypiłeś! No dużą potkę mi chłop wypił!
O!
No duża potka leżała na podłodze, nie?
Co ty gadasz? Co ty wydawałeś? To trzeba było jej pilnować, a nie kłaść się na ziemi. Myślałem, że mi nie daje.
No, Bym powiedział, że ci daję.
No ale jakby tam jeszcze musieli gdzieś pójść, no to...
Ale kurczę.
No sorry, no. Nie mam jak się tego zwrócić.
Musisz.
Bu! Boże, ja zapomniałem, że nie mogę brać broni z miejscówki, nie?
Aha, bez kitu.
<laughs>
Kurde, nie to. No, co jest?
Co ty robisz?
No. Nie mogę odwołać emotki z jakiegoś powodu.
Widzowie, lekkie lagi mam.
Aha. Ja też mam lekkie lagi, to są takie nielekkie.
Nie wiem, jak ta postać tak umie pływać dobrze, no halo.
To tak dobrze umie pływać?
No kto to postać? No to jest... Kurczę, przecież ona kiedy ona łapie powietrze?
Nie wiem.
No przecież ona jest dwie sekundy pod wodą, pół sekundy nad wodą. Bum, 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 bum. No i tak kurczę leci. I kurczę chodzi po wodzie tak samo jak po ten. Jak po powietrzu.
Ej, ciekawe w ogóle jakby się grało w Fortnite, gdyby jeszcze trzeba było głódku wypełniać.
A jedź ty.
Nie wiem. Tak mi takie przyszło do tego.
Ludź tu był, ludź tu był. Drugi, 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 drugi. Z drugiej strony jedziemy.
No, a one się buduje. Gdzie on? Uciekł górą? Nie. Dalej na dole? On tu jest.
O! Na dole, na dole!
O! Dobra, uff.
Dobra, mam pięć H P. Potrzebuję apteczki.
Ile w ogóle? Bo ja coś tego... Ja mam pięćdziesiąt, to też nie to dobrze. Chociaż to...
Potrzebuję apteczki w trybie now. Ananasek. Ja potrzebuję bardziej. Szybko. Szybko pij to, no jedz te bandaże. Pamiętajcie widzowie, bandaże się je, nie używa. Ludź.
Okej, dobra, kupię tutaj apteczkę z automatu.
Wszystkiego dobrego, pani Stasiu. No ja mam nadzieję. Ale choineczka też piękna. A widziałaś? Tak. Ale
Widzowie, uciekam.
pasuje, nie ma tej tutaj.
Okej. O kurczę, medaliony, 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 medalion, medalion.
O, no i wbiłem kolejny level.
No, ja jeszcze nie, ale mi brakuje, no jedenaście tysięcy.
Widzowie, czekamy, czekamy jeszcze. Chodź do mnie, bo tam ludź był, który się budował. O, medalion się bije. Ty no, nawet widzę strzały, które lecą do góry.
Dobra, to ja bym- chodźmy do mostu może.
O, jak on nie dostał? Ty, mały.
Czekaj, ja, ja podchodzę do tego krzaka. To krzak, tak, to jest krzak. O! Teraz będzie okej.
No kurczę, ja nie wiem, jak tymi, tymi strzelać, no. Kurczę, nie wiem, czy te kulki opadają, czy nie opadają. O kurczę. Dawaj, dawaj pistolecik. Leży! Co? Dawaj go, dawaj go! Dobrze!
O!
No nie, no pistolecikiem ze stu metrów. Widzowie, łapka w górę. Co, ludź?
No! Którego bije na ślepo.
A ja nie. Co jest? Co?
Nie.
Co? Skąd drugi się pojawił? Nie wiem, widzowie. Ale w dzisiejszym odcinku kończymy na szesnastym miejscu. No ale widzieliście sto metrów z pistolecika. Musicie zostawić subika. Więc to wszystko w dzisiejszym odcinku. Cześć!